Yo, yo, yo! Taki mały disclaimer. Chodzi o to, że jest sobota dwudziesta druga, czyli jutro ten filmik wychodzi, dla was wyszedł właściwie. I chciałem tylko uprzedzić, że te informacje o update'cie, o aktualizacji są informacjami nagranymi tydzień wcześniej. Także niektóre rzeczy, tak jak misje Colta na przykład, są już w grze. Co prawda właściwie chyba tylko to wszedło już w życie, a reszta powinna wejść lada moment. Także no, żeby nie było jakiejś sprzeczności i tyle na ten temat. Miłego oglądania. O, cześć, siemaneczko. Eee, tak, wcisnęliście w dobre miejsce, czyli w filmiku Squad Busters. Jeżeli was to interesuje akurat, to jesteście w dobrym miejscu. Jest to mój drugi filmik na temat Squad Busters i w tym odcinku pokażę wam parę nowości. Dwie godziny temu wyszedł filmik, także jest parę nowości, które na dniach mają wpaść, w nadchodzących tygodniach. Mamy przede wszystkim świat zimowy, tak? I trzy nowe postacie. Czyli tutaj mamy Ice Wizarda, mamy Jessie i jeszcze doktor T, które właśnie do nas dojdą, a razem z tym światem będą właściwie trzy też nowe tryby, czyli Meteor Golemów, jakoś tak się to nazywało, tak? Czyli będą po prostu spadać golemy z nieba, będą się rozbijać nam na mapce i będziemy mogli sobie z nich sfarmić właśnie gemy. To standardowe takie, wiecie, golemy, tylko nie wiem, czy nie mają czasem więcej gemów do zaoferowania. Następnie mamy hot, e, hot pot, hot gem pot, jakoś tak. No to w tym mamy właściwie kocioł, tak, do zebrania. Trochę na zasadzie tych obrączek, pierścieni, tak, z gemami tego trybu. Tylko no tutaj będziemy podnosić jakby kocioł, który będzie nad naszym składem i będzie nam zrzucał gemy i po jakimś czasie, z tego co wiem, to on wybucha trochę jak ta skrzynka z gemami i nam daje dużo więcej gemów. Ostatni tryb to będzie skrzynki za jeden coin. No to właściwie tak jak to brzmi, to tak to jest, czyli po prostu będziemy mieli skrzynki za jednego coina zamiast te pięć, trzydzieści i tak dalej, i tak dalej, pięćdziesiąt. Dobra. Aha, jeszcze z nowości, my bad, to jeszcze nie koniec, jeszcze nie koniec, bo mamy jeszcze taką postać, która myślę, że może wam się spodobać, dlatego że jest to coś na zasadzie tradera i myślę, że naprawdę może wprowadzić sporo nowych taktyk do gierki, ponieważ ona przy zebraniu jej, to jest trochę na zasadzie, ej, czekajcie, może nie trader, tylko właśnie bardziej goblin, tylko że zamiast z goldem, no to gemami, czyli jak ją bierzecie, no to ze skrzynki wypadają gemy i jak rozwalamy postacie, w sensie potworki, to wypada nam więcej gemów niż normalnie. Także jest to coś na zasadzie goblina, ale goblin chyba nie daje więcej golda za powalanie mobów na mapce. Także no ciekawa sprawa, ciekawa sprawa. Mi się na pewno podoba takie coś, chociaż jeszcze nie wiadomo, jakie będzie miał statystyki, bo może mieć bardzo mało H P i po prostu będzie padać e, tak od razu, nie? Co by mnie nie zdziwiło, skoro gobliny mają mało. Co jeszcze nadchodzi? Czekajcie sobie, ja tutaj zapisałem sobie, nie będę wam tego ściemniał.
E, tak, mamy jeszcze eventy. Nie wiem, wszystko jest ogólnie w trójkę, tak zobaczyłem. Trzy nowe e, eventy, trzy nowe tryby, trzy nowe postacie. Znaczy cztery, tak, nie licząc bandyta, ale bandytki, złodziejki, mniejsza, a, ale no. E, także no, trzy nowe eventy, czyli event Ice Chest, gdzie e, rozwalając Ice Spirity, nie? Te, wiecie, małe, małe badziewka, <laughs> które zamrażają. Chociaż one, z tego co widziałem na powtórce, na filmiku, są większe. Ale no, czyli przez rozwalanie ich to jest tak, jakbyście zbierali chociażby te, wiecie, patyki do piniaty. No to tutaj rozwalacie te właśnie Ice Spirity i to wam się zbiera. Czym więcej macie zebranych tych Ice Spiritów, to czym lepszy dostaniecie, czym lepsze łupy. No, pozostały jeszcze nam dwa tryby, czyli tryb coś na zasadzie cowboy i tak dalej. Wiecie, jak macie te wanted ktoś tam, no to uznajmy, że tutaj będzie wanted duży goblin, taki był na przykładzie w sumie. No to po zabiciu tam, powiedzmy, nie wiem, pięćdziesięciu tych goblinów dostaniecie parę goldów, parę coinów. I mowa tutaj o coinach oczywiście, bo to jest wszystko na placu, nie? To są eventy, czyli o coinach tych, które użyjemy e, chociażby do kupienia postaci w shopie, czy tam dodatkowych biletów na skrzynki, czy coś takiego. I finalnie ostatni event, czyli właśnie na bandytkę. Żeby ją zdobyć, to będziemy mieli po prostu event, w którym będzie szansa ją zdobyć, a nie pamiętam jak, jak się ją zdobywało. No cóż, wyświetla wam się to tutaj w montażu, ja wam to dopiszę. Tymczasem ostatnie parę informacji, które wpadają, to jest jeszcze to, że będą skiny. Ma to być chyba nad, w na dniach też. Jeden ma być na pewno za darmo, ten do kurczaka, taki skin będzie czarno-biały, taki ninja. To ma być za darmo za, zależnie od tego, jak będzie społeczność działała. A tak to ma wpaść pełno innych skinów, ale to myślę, że każdy się spodziewał, że prędzej czy później muszą być skiny. To mamy cztery nowe postacie, w sensie nowe postacie, my bad. Chodzi o Mega. Cztery nowe postacie Mega, bo mamy barbarzyńcę i króla, które mają wejść jakoś też w najbliższym update'cie, a dodatkowo z czasem mają jeszcze być tam chyba w lipcu dwie kolejne. A mianowicie to będzie Mega Tank i Mega Trader. Także Mega Trader, ciekawa sprawa. Jestem ciekawy, jak to będzie, bo te postacie Mega mają nas ratować w kryzysowych sytuacjach, a jak będziemy mieli mały skład i będziemy na przykład w tarapatach i dostaniemy Mega Tradera, no to no... No nie wiem, czy nas to tak uratuje, tak? Ale właśnie odnośnie tych Mega, to jeszcze jest ostatnia informacja. Mają być jakieś balanse do kluczy, jak i do Mega, ponieważ tam powiedzieli, że słuchają społeczności, także będą wprowadzać jakieś balanse, ale to też nie ma być chyba w najbliższej aktualizacji, tylko jeszcze kolejnej, także nie mamy więcej informacji na ten temat. Przechodzimy sobie w tryby natychmiastowym na telefon, także bierzemy i co? I raz na telefonie Mogę wam powiedzieć po prostu, że się zmieniło co nieco od ostatniego filmiku, ponieważ jak widzicie mam już poziom siedemdziesiąty. Właśnie odebrałem pakiet emotek. Chciałem wam to nagrać, ale no cóż, no nie jest to najciekawsze tak czy tak, a po prostu miałem powiedzmy problem techniczny. Następnie karnet klejnotów, także jednak jest kupiony i już w stu procentach zrobiony. Tutaj już odebrałem sobie parę tych jednostek z Megabanku, a mam jeszcze piętnaście dni, także trochę się tego uzbiera. Już wam mówię, ile już mam ich. trzydzieści jeden shelly, także wyobraźcie sobie, ile tego będzie, nie? To właściwie na tyle, no. Nie patrzcie na ten, wiadomo, serię, na passę, jak to po polsku. Właśnie mam grę po polsku, to jest też ciekawe. Nie podoba mi się zbytnio, ale chodzi o to, żeby wam po prostu ułatwić i lepiej się oglądało. Ale tak, mamy passę top pięć, trzysta dwadzieścia jeden, ale wiadomo, no to nie jest tak, że zawsze top pięć miałem, ponieważ jak wystarczy zobaczyć, o już tutaj mamy top sześć, nie? Tak to top cztery, top pięć, top trzy, jedno top sześć, top jeden, top dwa, top sześć jeszcze raz. Widzicie, nie jest zawsze absolutnie, o tutaj top siedem nawet, top pięć. Także no, tak to wygląda. A więc tak, przejdziemy sobie do gierki. Za dosłownie momencik jeszcze tylko wam pokażę, co tutaj się zmieniło w oddziale, bo tutaj się zmieniło chyba najwięcej. Jak widzicie, większość postaci jest już na trzy gwiazdki. Brakuje mi właściwie na trzy gwiazdki Królowa Łuczniczek i... Aha, Królowa Łuczniczek, Ciężki i Czarodziej. To są jedyne, które nie mam na trzech gwiazdkach. Także no trochę ewoluowało. No i brakuje nam jeszcze w sumie ośmiu postaci, które no kurczę, wam powiem, że powiem, mega trudno jest dropnąć te postacie ze skrzynek, nie? Jakby ze skrzynek dostałem co? Maxa chyba? Chyba że był za darmo, już nie pamiętam nawet. Ale chyba Maxa dropnąłem ze skrzynek. No, tak to no... Hog Rider by się przydał, nie? Bo wydaje mi się, że to jest mega O P postać i zawsze przez nią właśnie mam te chociażby to przejść czy coś, no bo nie idzie uciec od takiej postaci, nie? Okej, to wzywamy w tym momencie mojego wspólnika, który się tym razem może przedstawić, bo tym razem będziemy go słyszeć. A więc tak.
Dzień dobry, już jestem na grze.
Także jest to młody i tym razem go właśnie słychać, także nie będę musiał pisać napisów, co jest mega plusem. I co? I bierzemy się do gierki. Już stwarzam grupę. Aha, to on nawet mnie już zaprosił. To dołączamy do grupy. I co? Musimy tutaj, widzimy, że zebrać parę jeszcze bonusów, znaczy power-upów i mamy jeszcze w sumie dwa razy tyle, także nie mamy aż tak, ale no cóż. No i tutaj się zbiera nam piniata też. Już może w końcu pierwszy raz w życiu uda mi się pięćset uzbierać, chociaż zostało nam jeden dzień, dziesięć godzin. Nie wiem, czy jest to do zrobienia, ale się okaże. Okej. Aha, w ogóle dam wam tipa. Na placu macie te postacie, nie? To jak postać świeci, no ja w tym momencie nie mam nikogo, ale jak postać świeci, tak błyszczy, to możecie sobie na nią kliknąć i ona da wam, da wam golda. Monety Machcok. Nie wiem, co to miało znaczyć, ale monety Machcok. Dobra, e, także jest gotowość. Tutaj widzimy, że w oddziale mamy coś takiego, czyli raczej nie będziemy na farmę grać, bo nie mamy ani tradera, ani tej od zbierania marchewek Mavis. Także No co, no dobra, lecimy. To możesz odpalać. Nie wiem, czy zapomniałem coś powiedzieć, czy nie, ale tak patrzę, to widzę te postacie i wytłumaczyłem bandytkę, ale właściwie nie wytłumaczyłem, jak działa Ice Wizard, chociażby, Jessie i doktor T chyba. A więc tak.
Nie, nie powiedziałeś, jak e, co robią.
No właśnie, bo młody mnie słuchał i właśnie miał mnie poprawić w razie czego. Także, no nie powiedziałem. Ice Wizard, po prostu jak go dropniecie, to będziecie mieli power-upa, nie? Który jest power-upem e, Freeze, tylko że działa na zasadzie tego, że jest super freezem. E, chodzi o to po prostu, że strefa e, zamrażania jest dużo większa. Czekajcie, weźmiemy sobie tutaj... E, nie, dobra, zrobimy sobie tą fuzję już. Chociaż to jest trochę ryzykowne, jak mnie zaatakuje. Także tak. Działa na zasadzie tak, że ma większą strefę i trochę mocniejszy ten freeze. Następnie mamy Jessie, która tak jak w Brawl Starsie e, działa tak samo właściwie, nie? Tylko tutaj ze skrzynki, jak otwieracie skrzynkę, to wy, wypada wam wieżyczka, która będzie atakowała przeciwników. A e, doktor T po zbieraniu jakiejś tam wartości pieniężnej, powiedzmy, nie wiem jak to w sumie powiedzieć, po zbieraniu iluś końców, kurczę, nie wiem co wybrać, dobra. To zrespi wam Mega Kraba, który będzie unikał moby i będzie skupiał się przede wszystkim na innych składach, czyli będzie no, przeszkadzał konkretnie. Także może być naprawdę ciekawie. Dobra, weźmy sobie to drzewko. Jesteśmy na ósmej pozycji. Jest bardzo trudno grać podczas gadania, zwłaszcza że jak tak gram na słuchawkach, to strasznie dziwnie słychać tą grę. Nie wiem jak wy ją słyszycie i mam nadzieję, że jest w porządku, ale... Ale no. A weźmy sobie medyka. I zbieramy te gemy. Dobra, weźmy tam już skrzynkę. Oj, oj, oj. No Macek, odejdź ode mnie. Jak ci idzie? Przyjesz tam?
Mi bardzo dobrze idzie. Już właśnie teraz robię sobie pierwszego ki-
Już zrobisz fraga?
Nie jednego, dopiero teraz.
Aha. No ja ci powiem, że tak się nie skupiam na biciu się z innymi raczej. Bo zawsze jak to robię, to mi źle wychodzi.
Ja na razie mam dobrego teama, więc mogę sobie pozwolić.
O, ale... Aha, to jesteś ty.
<gasps> Do widzenia.
Dobra, dobra, dobra. Sorry, my bad. Ej, pomożesz mi? Zgładzimy tutaj gościa.
Mhm.
Uważaj. Dobra, nie. Nie, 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 nie mnie. Gościa.
A, myślałem, że ciebie.
<laughs> Dobra, ale może go nie atakuj, bo on jednak ma dobry skład bardzo, więc myślę, że może złożyć za dużo problemów.
Mako.
Ciekaw jestem, na jakiej zasadzie działa ta gra w grupach, no nie? Bo mi się wydaje, że ludzie no nie będą się bawić w to, że będą się bić między sobą właśnie, tylko będą raczej sobie pomagać, nie? A uważam, że to jest trochę nie fair, bo nieraz było tak, że ja grałem i atakowałem gościa, z którym nie było łatwo, a jeszcze drugi gościu mi przyszedł z tyłu i miałem problemy, co nie? Mimo że byłem top dwa, to na przykład kończyłem top pięć, top sześć.
No i najgorsze jest to, że właściwie tutaj nie jest powiedziane, kiedy jest ktoś w teamie. Czyli no nie spodziewasz się nawet tego, że mogą sobie pomagać i tak dalej. I nie wiem, czy to będzie zbalansowane, ogarnięte czy coś, ale no, dobrze by było właściwie. Dobra, jestem czwarty z jakiegoś powodu, nie wiem, czy tutaj mogę zaatakować.
Nie, szóste miejsce.
Dobra. Nie jest źle, zakończyłem czwarty, ale w sumie nikt mnie nie, nie atakował nawet. Także spoko. Oj, Igor, skończyłeś szósty.
A killa mam i po prostu nie wiem. Nie wiem, jak traciłem te moje gemy. Ja tak nie dostawałem za bardzo, a i tak mnie tradera.
Że co?
Że ja tradera miałem, a tak dużo kilo miałem.
Tradera miałeś, a tak dużo killów nie miałeś? Nie rozumiem, co to znaczy.
Gemów, gemów, o Jezu, już mi się miesza.
Gemów. Aha. No bo tradera, no to jak masz tradera, to musisz go ulepszać przede wszystkim, nie? Jakby minimalnie to jest tak, żeby były trzy na fuzję i wtedy, a ten. A przede wszystkim musisz zbierać końce. Jeżeli miałeś farmera jakiegoś czy coś, czyli tam Mavis właśnie, czy właśnie Greg, no to spoko, tylko musisz się na tym skupiać.
Ja miałem Grega.
Nie atakuj innych za bardzo, ani nic, nie? O, na przykład ja mam teraz handlarza, czyli tam tradera i Mavis, to sobie zagram teraz farmę i będę musiał jakoś ich bronić, no to nie wiem jeszcze jak to zrobię.
Aha.
Nitę chyba jako tanka użyjemy po prostu i będziemy uważać. No i co? Dobra, odpalasz?
Tak.
Dobra, trafił nam się fajny tryb. Mamy potworne pupile. Ludzie niekoniecznie to lubią. O, co on Mega Knightem? Ej, co jest? Mega Knighta dostałem. <laughs> X D, fajnie. Um, także tak, ludzie z reguły nie lubią za bardzo tego trybu, bo uważam, że to nic zbytnio nie wnosi, a ja wręcz przeciwnie, uważam, że to wnosi dużo.
O, ja dostałem małego szkieleta.
Jakby no... Ała. No to nie fajnie.
Ej, ty dostałeś Mega Knighta, ja dostałem małe szkieleciki.
Czemu on do mnie przychodzi, to nie wiem. A mój Mega Knight tam się nawala z innymi. Kurczę, nie chcą mi tradera dać. Z jakiegoś powodu. Ale weźmy tak, to zrobimy. Pozbieramy te coiny i może teraz. Jest, mamy handlarza. Dobra. To nam tylko szkieleta, ale lepsze to niż nic. Szkoda, że nie mam Grega właściwie, nie? Bo... Nie, dobra, nie będziemy się z nim bić.
O, widzę, że jesteś niedaleko.
Jak... Gdzie mnie widzisz?
Mega Knight!
Też masz Mega Knighta?
W końcu. Miałem same szkielety.
Ja nie wiedziałem w ogóle, że można Mega Knighta dostać.
To jest tryb specjalny.
A, to ty jesteś, dobra. No to uważaj na mojego kanona.
Mm.
Mm, Okej, tutaj weźmiemy Nitę, żeby mieć tego tanka i... O, jest twój Mega Knight. Pozbędę się go, już nie będzie musiał się nim opiekować.
Nie.
<laughs>
Ja się ciebie pozbędę zaraz.
O, i bardzo fajnie, pyk. Dał nam parę żemu, żemu, gemów, także mamy drugie miejsce.
A, pomocy! A, zabije mnie.
Co cię zabije?
Gościu.
Co?
Gość atakuje mnie.
Kto cię atakuje?
Człowiek!
Gdzie jesteś?
Umarłem.
Umarłeś?
O Jezus, ma trzy kile, gościu.
Ale ty żyjesz czy nie? Nie rozumiem.
No nie.
Ajajaj. Kurczę, trzeba było...
Ej, ten, co mnie zabił, ma już trzy kile.
Aj. A nie widziałem nawet, żebyś właśnie zginął czy coś, nie widziałem tego powiadomienia.
I tylko sobie dowiedz się, że były trzy kile, trzy umarli w grze i te trzy, co umarli, to byli tego samego gościa.
Szkoda, że nie próbowałeś jakoś do mnie przyjść, tak. No ale tak jak się minęliśmy, nie? To wtedy bym ci może pomógł na przykład jakoś czy coś. Chociaż nie wiem, czy bym go pokonał. Nie wiem, co on tam ma.
Nie wiem, dużo rzeczy. Gościu ma trzy kile na czterech umarłych.
A który to jest? Co? Który to jest?
Sap.
Aha. Czyli numer jeden.
Tak.
Jeszcze? Nie, już nie. <laughs>
Tak, numer jeden, a nie.
Nie.
To on ma trzy kile na cztery. To jest niemożliwe.
Nie wiem, czy teraz nie popełniłem błędu z tym traderem. <clears throat> Ale uznajmy, że nie. Takie ryzykowne trochę.
E, znowu zabił kogoś chyba.
Dobra, pyk. Mavis karuje.
On ma jakąś level cztery chyba.
No chodź, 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 chodź. Chciałeś zaatakować, teraz chodź. No.
Jezus, on ma level trzy i cztery tylko.
No właśnie on ma jakieś słabe te karty. Znaczy karty, co ja gadam. Postacie.
Ma chyba Colta level trzy czy cztery. Witch level cztery chyba. Ojej.
No chodź, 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 chodź. Oj, oj, oj. Z tym nie chcę. Ajajaj. No i mam problem.
Ta on się teamuje chyba.
No, o, o, dobra. Dobra. Dobra, no trzecie miejsce, no musiał mnie znokautować na końcu, a widzicie, tych gemów nie podniosłem, które ten, ale no byłem prawie że na pierwszym miejscu. Problem z tym, że nie miałem jak uciec. Chociaż miałem chyba kurczaki, ale te kurczaki to jest jakieś dno dla mnie, nie? Okej, trzecie miejsce, spadliśmy z pierwszego. Także ja to biorę jako pierwsze, tak czy tak.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale w tej grze ludzie stają się dużo bardziej agresywni pod koniec, a na początku to tylko każdy spiernicza gdzie się da. Okej, rozwijamy. No tutaj jeszcze siedem, to jeszcze trochę. Okej. Okej, także pozostała nam ostatnia bitewka. Młody musiał na chwilę zrobić przerwę, ale jesteśmy z powrotem i możesz odpalać ostatnią bitewkę. Tym razem mamy bez skrzyneczki, ale nie będziemy czekać czterdzieści minut, żeby dalej otwierać skrzyneczkę, no bez sensu. A mogę kupić, to jest fakt, bo niby się opłaca na skrzyneczki wydawać, ale gdybym miał wydawać za każdym razem, no to bym się nie wypłacił nigdy w życiu <laughs> za te, za te skrzyneczki. Więc lepiej sobie nabijać tego expa chociaż e, i gemy zbierać. Przy okazji jeszcze lama mi się nabije, nie? Okej, pylist, pyliste pustkowia i mega na start.
Wow.
Ja zaczynam z Kitsune. A to z czym ty zaczynasz?
E, ja miałem tylko Shelly.
Shelly masz? Okej. To nie wiem, czy właśnie Shelly jest... O, co ja? Aha, no mam Grega, dobrze. Nie wiem, czy Shelly nie jest o dziwo najlepszym właśnie mega, zwłaszcza w tym trybie, nie? No bo Kitsune jest spoko, ale, ale no. No nie najlepsza na pewno, według mnie.
O, damage robi.
Shelly jednak odepchnie, Shelly jednak ma H P i generalnie Shelly jest nieco lepsza.
O! Ej, okej, ja mam samych strzelających plus y, tą Queen y, Archer i Mega Shelly, a więc mam same boosty.
Kurczę, jest mega dziwne audio, że ja cię nie słyszę praktycznie.
Same boosty mam.
No. Ludzie cię słyszą jakby co, no problemo, ale ja niekoniecznie. Dobrze! Pokonany.
Dead. Też masz killa?
Oraz zlikwidowałem jednego gostka.
W tym samym czasie zlikwidowaliśmy.
Tak? Ty też zniszczyłeś gościa? W tym trybie to nie jest łatwe.
No.
To nice. Dobrze jest. Który ty jesteś?
Siódmy.
Siódmy?
Tak.
Jak tak nisko?
Nie wiem. I tym bardziej, że teraz drugiego killa robię. Drugi.
Może właśnie przez to, że za bardzo atakujesz przeciwników i tracisz przez to gemy i tak dalej.
Trzeci jestem. Dobra, trzeci jestem już.
No nie, no nie. Ech. Te spele są czasami, nie wiem czy tylko u mnie, ale są zbugowane na tej zasadzie, że nie lecą zawsze tam, gdzie szczelę. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że na przykład jak chcę dać działko, dobra, tutaj widzicie, jest strefa mała, no nie? A czasami nie ma. Czasami nie ma tej strefy, albo jest strefa taka duża jak na bombę, co nie? Także to jest taki minus. O, to kto? Cześć. Miło cię widzieć.
Okej, nie, ja tego nie... Nie, tracę mega.
Dobra, pozbieramy sobie trochę tej kapusty i...
Dobra, uciekłem mu.
No, szefie. Dobra, spróbujemy go zaatakować tam.
Nie, już szósty jestem.
Albo nie. Kto to jest?
Czwarty.
Czemu on mnie atakuje? O co chodzi? Gościu ma...
Bo jesteś drugi może?
Aha, może też są w składzie. Od razu przyszedł chronić tamtego, nie?
O!
Takie mega sas.
Co jest?
Uważaj, uważaj. No, ej, no! Serio?
No ty byłeś?
Nie, wcale. Tylko ci powiedziałem, uważaj.
<laughs>
No to fajnie, no. Z...
Nie, bo ja biłem tego André. E, Ester.
No, z drugiego miejsca spadłem niestety na piąte.
No bo ja atakowałem Ester i przyszłeś.
To znaczy, ja byłem już tutaj, nie? Ja goniłem, ale no dobra, okej. No nie, nie szkodzi, no ważne, że nie straciłem w tej, nie? Pasy. Także jest git. Yy, kończymy nadal na piątym miejscu i fajnie to wygląda, jak mam pasę trzysta dwadzieścia cztery, a wszyscy nie mają sześć, pięć, jeden, dziewięć.
No ja mam jeden ogólnie, no bo straciłem swoją w ostatniej gierce.
Tak, no właśnie teraz. Ale powiem wam, co jest ciekawe, to jest to, że żeby nie było, że jestem jakiś pay to win czy coś, ja nie wpłacam do tego za bardzo pieniędzy. Jakby jedyne, co kupiłem, to jest e, karnet, ten i ten poprzedni. A tak to nie kupowałem nic. Także, no, tak jak widzicie nawet tutaj. Chociaż brzmi to kusząco, nie powiem. Ten podwajacz, fajna sprawa. Miałem go nieraz w tym, wiecie, co jest Tara, nie? Wyzwanie Tary. E, także no. Chociaż dziwnie to działa, bo niby tam jest chyba piętnaście minut na przykład, a zrobię dwie rozgrywki i już tego nie ma. A wątpię, że dwie rozgrywki to było piętnaście minut, więc nie wiem, jak to dokładnie liczą, ale no. E, Okej. No to byłoby tyle chyba w tym odcinku. Mam nadzieję, że w następnym już zobaczycie statuetkę e, potężnego golema. Albo może inną, jeżeli mi się coś innego bardziej spodoba. Chociaż nic innego mi się bardziej nie podoba na ten moment. I co? Z tym oto, że jakże yy, nieprzegranym akcentem, ponieważ nie przegraliśmy w sumie nic poniżej top pięć, to żegnam się z wami. Dziękuję za oglądanie i piszcie komentarze, co byście chcieli zobaczyć, czy może jakieś challenge, bo właśnie myślałem o tym, czy może nie zrobić jakieś challenge na Squad Busters, typu gram tylko postaciami na dystans, albo wybieram zawsze losową postać, czy coś takiego i będę musiał się postarać wygrać z tymi challenge'ami. No. Na ten moment żegnam się z wami, trzymajcie się, hejka, cześć, peace.